2 hours later.
Ej, weź chodź do mnie na sesję i chodź zobaczyć, co ja znalazłem w pociągu.
Jadę, byczku, tylko najpierw się przebiorę z tego pancerzonego klocka, bo ostatnio żeśmy się nie przebrali. Styluwa wakacyjna, proszę bardzo. Biszkopcika mojego carrefourowego wezmę. Swoją drogą serdecznie polecam, bardzo dobre. 3 w cenie 2. Dobra jestem. Powiedz mi teraz, byczku, gdzie ty jesteś?
No ja jestem na koniec mapy, gdzie ty jesteś?
Jak na końcu mapy.
No tu.
O Boże. <laughs> Jeszcze pociągiem byczek jedzie.
Ja pociąg, ja czekaj, do ciebie dojadę, tylko poczekaj, tylko pasażerowi wyjechał na resztę.
Ja, to ty za 3 godziny tu dojedziesz, wolę ja szybciej do ciebie dojechać. Ja do ciebie podjadę, czekaj. No bajacu! Ale mi skręcił nagle, czekaj, ja miałem zielone przecież, dlaczego? No o nie, tak się nie bawimy, byczku.
Żeś go zabijesz go, tak?
No i chciał skręcić w lewo, pojechał w prawo, noż co za pajac. Przygrzmocić człowiekowi to chętnie, ale żeby się trzymać przepisów, to nie, komu to potrzebne? W sensie nie to, żebym ja też tego nie robił.
Kurde, policja mnie goni, za co gruby?
O, twój arcywróg tobic21 pojawił się w sesji. Ty jeszcze jesteś w tym pociągu?
Filmu. A, no dobra.
Znalazłem już te tory. <clears throat> Kurde, ale nie trafiłem mnie. Mogłem wziąć jakiś bardziej terenowy motor, bo tym Shotaro, co mieliśmy zrobić tę próbę czasową, <laughs> to dzisiaj nie zrobiliśmy. Mieliśmy zrobić ją już 2 dni temu. O, widzę cię. Dzień dobry, byczku. O kurde, ja myślałem, że ty prowadzisz.
<laughs> Nie, to prowadzę, no.
<laughs> Bo tak to wyglądało. Ja mówię, kurde, tobic21 przejął pociąg. No nie.
Dobra. No, żeś skoczył?
Jeszcze raz, byczku. Nie, ja nie skoczę, ja skoczę. Co się stało?
Walnąłeś o drzewo, widziałem.
Jasny gwint. Ja nie dam rady, to już nie takie rzeczy się widzowie robiło.
Zrobiłem.
Z Jim Bobkiem, z Oliverkiem, kurde. W 2016 to się wskakiwało codziennie. Co?
Nie wejdę! Nie! Nie!
Wskoczyłeś, widziałem to.
Jezus Maria, skoczyłem w ostatniej chwili.
Na styk. O, tu się fajnie wskoczy, czekaj. Z gracją.
Końcówka ostatniego wagonu.
Siup. No. Miało być z gracją! Co tu się wydarzyło?
<laughs> Ale gracja!
Ej, zatrzymał się, dobra, tylko teraz mam problem, żeby ten motor wyciągnąć.
Jak on się zatrzymał? Co jest?
No bo tutaj jest ten peron, na którym on się zatrzymuje. Dobra, teraz tak, jak wziąć teraz <laughs> ten tramwaj?
Czekaj, atomizerem.
Czekaj, to mizerem właśnie. O kurde, ale nie mnie.
Ała, no żeś dał atomizerem.
<laughs> Przepraszam.
Nie <laughs> ta broń!
Kuźwa, nie tym.
Nie, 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 w jedną stronę. Nie pchajmy to w dwie strony, tylko w jedną. Poczekaj, poczekaj.
Nie, w dwie, walimy, no łe.
O, czekaj, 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 czekaj. Dymi się już. Dobra, rozwali się ewentualnie.
Ja mam pomysł.
Albo nie, mam pomysł. Styl?
O, jedzie!
O, XD, czekaj, szybko. Tylko to nie jest na dwie osoby. Co się stało? Co? Ty się przeteleportowałeś, mnie pociąg potrącił.
<laughs> No serio?
Żałosne po prostu. Jeszcze raz. Nie, ja tam wsiądę.
W ogóle chyba teraz zrespię się, to mi w ogóle postać wtopiła się w ten wagon.
Bo to się buguje, kurde. Jak ta ciężarówka wczoraj. Ja nie dam rady, ja dam radę.
Ja może ja ci pomogę.
Nie, lepiej nie. <laughs> Dziękuję. Ja podziękuję sobie, sam wezmę. Ała! No nie we mnie!
Ja nie wiedziałem, że w ogóle snajper jest takie odległości.
Zostaw, ja mam pół serduszka. Tylko nie celuj we mnie, bo mnie zabijesz. Kurde, się przestraszyłem. Myślałem, że to rakietnica. No, przestań! Się przestraszyłem.
Fuuu!
No nie, jeszcze w płot przywalę.
<laughs> O!
Wow! Przez przypadek!
Jak fart, co jest?
A to tylko dlatego, że uciekłem od ciebie. Ale heca, taniec radości. Babcia w betoniarce.
Łe.
<laughs> Rejestruję się jako prezydent klubu.
Kurde, Batmobila.
Gdzie mój motor? On się tu buguje!
Co się stało? Serio? Czekaj, ja też spróbuję.
Jak on wypadł poza...
Nie wiem, choć się domyślam.
Nie wierzę w to GTA. Ono jest popsute, ono mnie nie lubi.
Szybko.
Kurde, i teraz gdzie tu wjechać? O, tu może będzie miejscowa, czekaj. Ej, czekaj, ja zjadę tu na dół. Może stamtąd się wybiję. Tak, żeby się nie zabić przy okazji. Kurde, bo mi się szotaro kopci. Ja nie mogę. Jestem <laughs> Jedziesz?
No jadę.
A pociąg? Jest, jeszcze jest, dobra, jeszcze jest, jest.
Jest? Ej, tyłem wjedź! Tyłem i podnieś koło! Tyłem i podnieś koło, ja tak zrobiłem. Weź ostatni, o, ten wagon i podnieś koło. Wjedź i podnieś koło.
XD, a my się męczymy.
<laughs>
Ej, dawaj choć tak każdy kolejny wagon po kolei.
Dobra.
Czekaj, dobra, prowadź.
O kurde.
To chyba da radę, chyba da radę, da radę, da radę. Wow!
O Jezus. Dobra, jest pierwszy.
O Jezu! <laughs> Ale fikołek!
<laughs> Było.
Pół serduszka znowu mam.
Ej, dobra, chodź szybko, żeby ci nie zniknął.
Znowu się zbuguje i mi wyleci poza... Co to? Czemu on skacze? No wsiadaj. O, jestem, dobra. Co on tak skacze jak porąbany? O, tu gdzieś testera ostatnio potrąciliśmy.
O, no, <laughs> pamiętam.
No nie, wyleciałem! Czekaj jeszcze, albo nie, ja wiem, zrobię to inaczej. Oszukam system. Babcia.
O, mi się udało wszystkie.
Wierzę, ja jestem tylko upośledzony, ja nie umiem w to grać. XD. <laughs> Jestem, zrobiłem misję, łatwo, byczki.
<laughs> Nie pierdzielę.
Jest, misja wykonana. Możemy umierać.
Nuda. Co jest?
<laughs> Co się stało?
Jak ja zginąłem?